Będziemy teraz oceniać, no.
Dobrze?
No to dawaj. Uwaga.
Jajfa zatańczy para numer 9, Mikołaj Bagi Bagiński i Magdalena Tarnowska.
Dobrze, panowie.
Ej, jak...
I know
I zajebiście wam idzie.
Kiedy byłeś w Paragwaju?
No kiedy? Powiedz.
2 lata temu.
2 lata temu. I kupiłeś je wtedy? Czy je kurwa sprowadziłeś z Biedronki? Bo ja kurwa nie widzę. Ej, zaraz rozpierdolę ten talerz.
Powiedzieli Biedronce, że są z Paragwaju sprowadzane. Była naklejka Paragwaj. PRG.
Paragwaj, kurwa.
Ty palcem po mapie.
Czy ty jesteś poważny?
Wkurzyłeś go.
Tak, szef.
Tak, ale możemy najpierw zrobić krótki teścik.
A zrobisz tak
Panie organizatorze? Czy to gładko przechodzi?
Tak?
Przepraszam. Przepraszam.
Dobrze, może jednak nie tańcz.
Słuchajcie,
Kurwa, co tu się dzieje znowu? Co się dzieje?
Nic, wszystko.
Co to za walenie?
Kurwa, wszystko jest okej!
Klienci to słyszą.
Wiem, okej, wszystko jest okej!
Z keczupem pierogi.
Mordy jebane.
Ale co ty robisz? Wyjmij te pierogi, one się grzeją. Co ty, tym barka otwierasz?
One są zimne!
No,
Szefie Niklasie, za ile będzie gotowe jedzenie?
Wyłączcie tą kamerę.
Za ile będzie jedzenie?
Chryste.
Pamiętaj, kucharzy się nie bije. Okej? Ty, dziubek, pamiętaj. Trzymaj się.
Jeszcze raz mi ratatouille znajdziesz.
Stary. Stary, ale przypał. Wiedziałem, że właśnie tak się ten Paragwaj nie
Dawid, żyjesz?
Myślisz, że oni pomylili mnie z nim? Że oni myśleli, że to ja.
No tak.
Chyba tak.
Chyba tak.
Jebany kurwa będzwale! Rozumiesz to?
Gdyby nie ja, ta restauracja była niczym.
Szmato jebana! Uspokój się, kurwa! Do jutra mamy tu ogarnięte, nowi klienci! Mam